Witajcie, przyjaciele, Erev Shabbos Kodesh, tuż przed rozpoczęciem się szabatu. Jak wiemy, zaczynamy szabat specjalnymi modlitwami, psalmami Dawida, Tehilim, słowami Lechu Neraneno Hashem. Śpiewamy dla Boga. Shiru Lashem Shir Chadash, nowe pieśni. Mizmor Shiru Lashem Shir Chadash. Dlaczego śpiewamy? Bo piosenka, pieśń. Śpiewamy, aby pokazać Bogu, jak bardzo Go kochamy. Bo kiedy nie jesteśmy w stanie pokazać tego, przekazać tego poprzez nasze słowa, wtedy śpiewamy. Pieśń jest wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie przekazać, jak bardzo kochamy Boga. Robimy to poprzez śpiew. Kiedy Szabes nadchodzi, przychodzi, witamy Go. Żadne święto nie ma czegoś takiego jak przywitanie święta. Ani Pesach, ani Szawuos, ani Sukos. Żadne z naszych świąt nie ma tej micwy, tego wyjątkowego czasu, kiedy witamy święto. Jedynie szabat. Witamy szabat. Witamy szabat. Bo szabat, Szabes, to Hashem, to nasz Bóg. Jedno z wielu imion Boga to właśnie szabat. Witamy szabat, witamy Boga. Po W naszym tygodniu przychodzi szabat. Na końcu naszego tygodnia, po 6 dniach tygodnia, siódmy dzień to szabat, dzień odpoczynku, dzień, kiedy spędzamy z naszą rodziną, z naszymi przyjaciółmi i z naszym Bogiem, naszym Stwórcą, naszym Ojcem. I kiedy słońce zachodzi, zaczyna się szabat, śpiewamy. Śpiewamy pieśni dla Boga, aby pokazać Mu, jak bardzo Go kochamy, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za to wszystko, co dał nam w tym właśnie tygodniu, który minął, to, co uzyskaliśmy. Przychodzi szabat, wszystko się zatrzymuje i zatrzymujemy się my i dziękujemy Bogu poprzez śpiew za to wszystko, co mamy. No. Byśmy spędzili kolejny szabat właśnie z Nim, śpiewając, jedząc, pijąc, świętując szabat, naszą więź, naszą relację z naszym Bogiem, naszym Stwórcą, naszym Ojcem, z Hashem, naszym Bogiem. Shabbat Shalom, a guten Shabbos. Dobrego szabatu.